Technika i sztuka to dwie dziedziny, które w połączeniu wydały na świat pierwszą kostkę Rubika. Dziś skupimy się na tym drugim aspekcie, czyli sztuce, która dla węgierskiego architekta Erno Rubika stanowiła początek jego zawodowej kariery. Wszyscy doskonale znamy takie kostki jak chociażby Mirror, który po wymieszaniu wygląda jak designerski przedmiot, czy kuboidy jak cztery na cztery na sześć Calvin's Puzzle. Dziś jednak o niestandardowej kostce trzy na trzy firmy Cyclone Boys, a ta pochwalić się może unikalnym, metalicznym wyglądem. Czy zatem o kostkach Rubika możemy mówić w kategorii sztuki? Przekonajmy się. Cyclone Boys to firma, która swoim kostkowym portfolio wypełnia budżetowy segment speedcubingowego rynku. Pochwalić się może między innymi pierwszym budżetowym magnetycznym skubem. Cyclone Boys Metallic to jednak zupełnie nowe spojrzenie na klasyczną kostkę Rubika. Pierwsze skrzypce w tym produkcie co prawda nie są grane przez technologię, ale przez aspekt wizualny, który stanowi o wyjątkowości tej kostki. Metaliczna powierzchnia plastiku przypominająca feelingiem zastosowanie powłoki U V, odbijając światło mieni się, przyciągając uwagę każdego, kto chociaż raz na nią spojrzy. Większość produktów stricte przeznaczonych do kolekcjonowania nie idzie w parze z przeznaczeniem do speedcubingu. W końcu coś za coś. Oj, jak bardzo się zdziwiłem, wykonując pierwsze ruchy tą kostką. Podczas kręcenia można odczuć wrażenie przypominające układanie budżetowej kostki wysokiej jakości. Cyclone Boys Metallic dostępna jest w dwóch wariantach, z magnesami i bez. Egzemplarz w moich rękach je posiada, są one wyczuwalne, a ich siłę określiłbym jako średnią. Kostka, która na pierwszy rzut oka może wydawać się ciężka, jest zaskakująco lekka i szybka. Podczas układania metaliczna powierzchnia zachowuje się podobnie do Rubik's Impossible. Nie zmienia ona jednak koloru naklejek, a przyjmuje barwę otoczenia, w jakim się znajduje. Niczym kameleon maskuje pierwotny kolor powierzchni. Producent wyciągnął rękę do kolekcjonerów i wraz z kostką otrzymujemy gustowną podstawkę. Jestem przekonany, że taki zestaw wizualnie wzbogaci każdą półkę z kolekcją układanek. Będzie to nie tylko w przenośni najjaśniejszy punkt speedcubingowej galerii sztuki. Może się zatem wydawać, że ta kostka to pewnego rodzaju konieczność w każdej kolekcji, bo bardziej przypomina trofeum niż cokolwiek innego. Odpowiadając na pytanie ze wstępu, bez wątpliwości Cyclone Boys Metallic to propozycja dla osób próbujących na nowo zdefiniować kanon speedcubingowego piękna. Kostkę znajdziecie w sklepie speedcube kropka p l, link oczywiście w opisie.